Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem jest wiceminister spraw zagranicznych, pan Arkadiusz Mularczyk. Witam Pana, Panie Ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Ministrze, dzisiaj 104. rocznica odzyskania niepodległości, wielkie święto. Mamy się czym cieszyć, nie mamy tutaj na naszym terenie wojsk, żadnego okupanta, ale czy tak naprawdę jesteśmy krajem do końca wolnym, patrząc na to, co wyrabia Unia Europejska, karząc nas za nasze posunięcia gospodarcze, nie wypłacając nam KPO, no i tym podobne sprawy.
No tak, no, najważniejsze jest to, że rzeczywiście, tak jak pan powiedział wcześniej, mamy dzisiaj 104. rocznicę odzyskania niepodległości. To jest, myślę, bardzo ważna data, bo Polska przecież zniknęła z mapy świata, z mapy Europy na 123 lata i wielki wysiłek, jakby niezłomny, nieśmiertelny duch narodu polskiego doprowadził do tego, że nie ulegliśmy germanizacji, nie ulegliśmy rusyfikacji i Polska się odrodziła. Oczywiście wielkim wysiłkiem narodu polskiego, naszych przywódców, pracy organicznej, pokoleń Polaków odzyskaliśmy niepodległość. Oczywiście leżymy w takim miejscu na mapie Europy i świata, który jest miejscem niezwykle trudnym. Geopolitycy nazywają to strefą zgniotu, gdzie oddziałują siły ze wschodu i z zachodu. I bardzo często jest tak, że w takich miejscach na świecie ciężko jest zachować niepodległość i suwerenność i o czym się przekonaliśmy. Więc no, Polska musi być mocnym, silnym organizmem państwowym, żeby przetrwać ten napór sił ze wschodu i z zachodu. I myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby zbudować bardzo mocne, silne, suwerenne państwo, ale musimy mieć świadomość, że oczywiście będą nam w tym przeszkadzać i aktorzy zewnętrzni, ale też no niestety są środowiska, które w Polsce dają się manipulować i również przeszkadzają w budowie silnego państwa.
No właśnie dziwi to, że środowiska, które wywodzą się z lewicy, z aparatu, który był takim uciskowym dla Polaków, dzisiaj jest słuchany przez Unię Europejską bardziej niż obecny rząd, obecne różne tutaj organizacje, które faktycznie służą Polsce.
To jest rzeczywiście wielki paradoks, że postkomuniści dzisiaj w Europie robią za demokratów, tak, i pouczają demokracji. Już nie chcę wymieniać nazwisk, ale przecież wszyscy znamy dawnych aparatczyków komunistycznych, którzy dzisiaj z Brukseli mówią, że Polska ma problemy z praworządnością.
No, wszyscy znamy.
Tak? Ci ludzie, którzy byli trzonem systemu komunistycznego, liderami komuny w Polsce. Więc to rzeczywiście to jest paradoks naszej historii, że nasza formacja, która jest formacją patriotyczną, odwołującą się do wartości fundamentalnych, chrześcijańskich, do wolności, do wartości republikańskich, my jesteśmy przedstawieni jako formacja, która rzekomo zagraża demokracji. No to jest wielki rechot historii, ale też przejaw wielkich manipulacji, które się po prostu odbywają dzisiaj na świecie poprzez właśnie odwracanie pojęć. I to odwracanie pojęć na przykładzie Polski jest bardzo widoczne. Mamy właśnie taki mocny atak medialny, informacyjny wobec Polski, gdzie czy mieliśmy przez długie, długie lata i miesiące. On teraz troszeczkę zelżał, no bo mamy sytuację inną geopolityczną, ale musimy mieć świadomość, że no, mocna, wzrastająca Polska, Polska, która ma perspektywę bycia regionalnym liderem, no jest nie na rękę. Jest nie na rękę Rosji, jest nie na rękę Niemcom, jest nie na rękę innym aktorom europejskim, które przy tym stole nie chcą się posunąć i zrobić miejsce dla Polski.
Co jest według Pana takim przepisem, byśmy mogli się przebić? Silna armia?
No tu jest kilka jakby obszarów. Oczywiście musimy bardzo twardo akcentować jakby nasze interesy narodowe. To jest jakby sprawa kluczowa. Musimy oczywiście dzisiaj w związku z sytuacją, jaka ma miejsce na Ukrainie, być krajem, który stabilizuje i jest filarem bezpieczeństwa dla tej części Europy. I to, myślę, dostrzegają nasi sąsiedzi, nie tylko oczywiście Ukraińcy, którzy prawdopodobnie przegraliby wojnę, gdyby nie takie zaangażowanie Polski, przecież cała pomoc idzie przez Polskę, ale również dla krajów bałtyckich, dla Czech, Słowacji, dla Rumunii, też myślę dla Skandynawów. No jesteśmy krajem, który stabilizuje tą część Europy, jest gwarantem bezpieczeństwa tej części Europy i to widzą oczywiście Anglosasi, to widzą Brytyjczycy, to widzą Amerykanie i to widzi zachodni świat, że Polska jest stabilizatorem bezpieczeństwa w tej części Europy, w tej części świata. I to jest nasz duży kapitał. Oczywiście bardzo ważne jest też to, co robimy dla Ukrainy, te relacje, które się tworzą pomiędzy społeczeństwami Polski i Ukrainy. Nie tak dawno widziałem sondaż, gdzie niemal 100% Ukraińców uważa Polaków za bliskich przyjaciół. Więc to jest niesamowita sytuacja, niesamowita historia.
Myśli Pan, że może ulec w ogóle taki nastrój wobec Polaków, jeżeli chodzi o takie postrzeganie Polaków przez Ukraińców i odwrotnie?
On już się zmienił, no bo jakby widzimy, jeśli według sondażu, który miał miejsce kilka dni temu, 100% Ukraińców uważa Polaków za bliskich przyjaciół, za najlepszych przyjaciół w Europie, no to to jest wielki kapitał społeczny, bo to oczywiście będzie rodziło To rodzi zaufanie, to rodzi też w mojej ocenie pewne perspektywy na przyszłość. Więc to jest wielki kapitał. Oczywiście dzisiaj najważniejsze jest, żeby po prostu Ukraina wygrała tą wojnę z Rosją, żeby Rosja była jak najbardziej osłabiona, bo musimy mieć świadomość, że Rosja odbudowana, Rosja, która odpocznie chwilę po wojnie na Ukrainie, ale jeśli nie przegra, ona będzie dalej stanowiła zagrożenie dla Polski, dla krajów bałtyckich, dla Ukrainy. Więc dzisiaj musimy zrobić wszystko, żeby Ukraina wygrała tą wojnę i to robimy też w własnym po prostu interesie, w interesie naszego kraju, naszego społeczeństwa, bo przecież widzimy, że agresor rosyjski no nie ma żadnych skrupułów wobec swoich sąsiadów, wobec wartości. Widzimy zbrodnie wojenne, mordy, gwałty i musimy mieć świadomość, że ta wojna ma wielki skutek i wielki wpływ na sytuację w Europie i na świecie. I musimy zrobić wszystko, żeby Ukraina tą wojnę wygrała. Musimy jako Polska być aktywnym obrońcą czy adwokatem Ukrainy w Europie i na świecie. Dlatego, że ta perspektywa bezpieczeństwa, którą my mamy, już nie jest taka sama w Niemczech, we Francji, czy w Hiszpanii, czy w Portugalii. Oni nie czują się zagrożeni przez Rosję.
Tak, no tak.
I dlatego my musimy robić wszystko, żeby te kraje były cały czas zaangażowane w pomoc dla Ukrainy i w sankcje wobec Rosji.
Nasza chata z kraja. Panie ministrze, zajmuje się pan reparacjami. Można powiedzieć, że stał się pan sławny na całym świecie dzięki temu ważnemu tematowi, który pan podjął. Znamy stanowisko Niemiec. Jest ono podobne do jednego z naszych byłych wiceministrów, który powiedział: pieniędzy nie ma i nie będzie. Jakie jest pana zdanie na ten temat?
To nie jest tak, panie redaktorze, dlatego że Niemcy chcą uchodzić za kraj praworządny, za kraj przestrzegający najwyższych standardów praworządności. Jeśli my dzisiaj im przypominamy, że dopuściliście zbrodni wojennych, wymordowaliście miliony Polaków, zrabowaliście nasz kraj, ukradliście nasze muzea, nasze domy, wywieźliście wszystko i my im to dzisiaj głośno mówimy, to nie jest, panie redaktorze, tak, że po nich to spływa. Po nich to nie spływa. Oni są bardzo skonfundowani. Oni nie wiedzą, co mają zrobić. Jestem przekonany, że jeżeli będziemy bardzo konsekwentnie przez kolejne dni, tygodnie i miesiące ten temat podnosić na agendzie międzynarodowej, co też bardzo często robię, udzielając mediom międzynarodowym wywiadów, też podejmiemy niebawem szereg działań o charakterze dyplomatycznym, politycznym. Jestem przekonany, że ta presja międzynarodowa spowoduje, że Niemcy przestaną chować głowę w piasek. Dlatego, że to nie jest tak, że można cały czas publicznie mówić Niemcom, że odpowiadają za zbrodnie, a oni będą cały czas mówili, że to nie ich zbrodnie. No nie, bo jednak w iluś krajach na świecie, w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, we Francji, w Grecji, we Włoszech, w Izraelu, środowiska żydowskie powiedzą, no rzeczywiście, jeśli oni tak zrabowali Polskę, wymordowali tylu, tylu polskich obywateli, no to powinni zapłacić. Dlaczego oni mają nie płacić za swoje zbrodnie wojenne? Jeżeli dzisiaj domagamy się, będziemy się domagać, żeby konfiskować zasoby sowieckie rosyjskich oligarchów, tak, żeby to przeznaczyć na odbudowę Ukrainy, to dlaczego Niemcy mają nie płacić Polsce? Więc w mojej ocenie sprawa jest absolutnie otwarta. Jestem głęboko przekonany, że nasza taka presja, którą będziemy przez najbliższe dni, tygodnie stosować na arenie międzynarodowej, ona przyniesie efekt i Niemcy nie wytrzymają tego ciśnienia i prędzej czy później do rozmów siądą.
Panie ministrze, mamy wojnę na Ukrainie, ogromne straty. Czy nie uważa pan, że jeżeli takie będzie podejście Niemiec w stosunku do reparacji, do odszkodowań, czy to nie jest znak dla Rosji, że też mogą nie płacić odszkodowań Ukrainie za zniszczenia?
No właśnie jakby o tym mówimy, że jakby w naszej cywilizacji podstawową wartością jest to, że mamy prawo domagać się od państwa agresora, żeby płacił odszkodowania krajowi, który najechał, żeby zapłacił odszkodowania krajowi, który zniszczył. Więc to jest element po prostu prawa międzynarodowego, to jest element podstawowych wartości praworządności, praw człowieka, demokracji i dlatego mamy pełne moralne prawo domagać się tych roszczeń wobec Niemiec, podobnie jak Ukraina wobec Rosji.
Nie uważa pan, że ta sprawa powinna się zakończyć w jakimś międzynarodowym sądzie?
Być może zakończy się pewnym arbitrażem za jakiś czas, ale myślę, że na razie powinniśmy Niemców zawstydzać, po prostu zawstydzać. Przypominać światu, jaka była historia, że po zakończeniu wojny była konferencja w Poczdamie, tam były określone reparacje, których nie zapłaciła Rosja za Niemców, bo taki był wówczas układ. Co więcej, Polska wpadła w strefę okupacji sowieckiej i Niemcy tak naprawdę nigdy się z Polską nie rozliczyły. I to jest, myślę, dla Niemców będzie najbardziej bolesne, że o tym przecież się będzie pisało, mówiło we wszystkich krajach na świecie. Przecież Niemcy tą sprawę dokładnie monitorują, obserwują moje wywiady, publikacje prasowe, przecież dotyczy to ich kraju.
Z pewnością jest pan bardzo obserwowanym politykiem teraz.
Na pewno jestem bardzo obserwowany przez ambasadę niemiecką i różne niemieckie służby i przygotowują pewno wiele różnego rodzaju materiałów na temat tej sprawy i analizują po prostu, co im się bardziej opłaca, tak? Czy sprawę przeciągać dalej przez kolejne miesiące, czy jednak usiąść do rozmów i z Polską rozmawiać. I dlatego uważam, że ta presja ma sens i przyniesie efekt.
Czy nie uważa pan, że jest jednym z pomysłów, by te pieniążki odzyskać od Niemców, chociaż w części byłoby to przerzucenie długu narodowego Polski na Niemcy, by oni spłacali?
Musimy mieć świadomość, że utraciliśmy tylko i wyłącznie ze winy Niemiec 5 milionów 200 tysięcy obywateli, którzy gdyby żyli, mieliby dzieci, pracowaliby, to byliby majstrowie na budowach, to byliby dziennikarze, architekci, prawnicy, nauczyciele, księża, pielęgniarki, lekarze. Ci ludzie by pracowali, przynosiliby swoim życiem dochód naszemu krajowi, mieliby dzieci, wnuki, byliby artyści, wynalazcy, przedsiębiorcy. No więc Polska byłaby zupełnie innym krajem. Zakładam, że moglibyśmy mieć potencjalnie dzisiaj 50 milionów mieszkańców, 60 milionów mieszkańców. Moglibyśmy być krajem pięciokrotnie bogatszym niż dzisiaj jesteśmy.
Zostaliśmy ogołoceni z tego, a Niemcy po wojnie dostali jeszcze plan Marshalla, odbudowali swoją gospodarkę. Przez to bardzo cierpimy. Zresztą już nie wspomnimy o...
No i więc o tym mówię, panie redaktorze. No, każda rodzina utraciła swoich bliskich, utraciła majątek i dobytek. No, bylibyśmy absolutnie w innym miejscu na mapie świata, w sensie ekonomicznym, rozwoju gospodarczego, gdyby nie skutki wojny. I dzisiaj no, Niemcy nie mogą mówić, że po prostu sprawy nie ma. No, sprawa jest, oni się na tym wzbogacili, okradli nasze banki, okradli nasze instytucje ubezpieczeniowe, wywieźli zasoby z muzeów, z domów prywatnych, na tym się wzbogacili po prostu.
No właśnie, co z zasobami, bo to są takie namacalne rzeczy. Słyszymy o sytuacjach, gdzie znaleźli na przykład dzwon i nie chcą oddać.
No właśnie, więc my potrzebujemy dzisiaj takiego systemowego uregulowania tej sprawy. Potrzebujemy nowego traktatu polsko-niemieckiego, który regulowałby te wszystkie sprawy, które narosły w ciągu ostatnich 30 lat, ale także który uregulowałby te wszystkie kwestie zaległości wynikające ze skutków II wojny światowej. Bo przypomnę, że w naszej nocie dyplomatycznej jest 9 punktów, 9 żądań. Każdy z tych punktów dotyczy wielkich obszarów spraw nieuregulowanych, rabunków, konfiskat mienia. Więc to jest wielki obszar do dialogu, negocjacji i rozmów i on powinien być uregulowany, jeśli chcemy my być traktowani i się traktować jako naród poważny, który jest traktowany przez innych poważnie. No bo jeśli mamy do czynienia z sytuacją, gdy oni przyjeżdżają do Polski, składają wieniec pod pomnikiem, mówią, że no przepraszamy, ale nic wam nie zapłacimy, no to traktują nas po prostu niepoważnie, tak?
Tak, tak.
Traktują nas po prostu absolutnie niepoważnie. Natomiast jeśli zaczniemy rozmawiać o odszkodowaniach i te odszkodowania będą w przyszłości płacili dla budżetu państwa, dla samorządów, dla obywateli, wówczas uznamy, że traktują nas poważnie. No, proszę sobie wyobrazić, że jeśli dzisiaj Niemcy zawarły z rządem Namibii, krajem afrykańskim, umowę o odszkodowaniach za kolonializm, jaki miał miejsce 100 lat temu, za mordy, jakie Niemcy dopuścili się na plemionach w obecnej Namibii, to oznacza, że Niemcy traktują Namibijczyków podmiotowo.
Jeśli im chcą zapłacić, czy płacą miliard euro, co nie jest jakąś kwotą wielką, ale to jest miliard euro za zbrodnie kolonialne sprzed 100 lat. Natomiast jeśli oni mówią, że za zbrodnie sprzed 80 lat się nic nie należy, no to nie traktują nas przedmiotowo czy podmiotowo. Więc my musimy dzisiaj zrobić wszystko, żeby im uświadomić, że to nie jest w ich interesie, a żeby tej sprawy w relacjach z Polską nie uregulować.
Panie ministrze, bardzo dziękuję panu za rozmowę. Zapraszam do studia tylko kiedy pan może. Miałem zapytać, jak się panu współpracuje z naszą poseł Barbarą Bartuś i z posłami z naszego regionu, ale może to zachowajmy sobie już na następny raz.
Dobrze mi się współpracuje i dziękuję za możliwość spotkania się z mieszkańcami poprzez właśnie telewizję kablową, wszystkim tutaj Gorlic, powiatu gorlickiego. Jest mi bardzo miło, że tutaj ten dzień właśnie Święta Niepodległości mogę spędzić u Państwa. No i życzę wszystkiego dobrego z okazji Święta Niepodległości. Obiecuję, że będę częstszym gościem u Pana redaktora.
Cieszymy się bardzo, dziękuję panu za wizytę, a państwu dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam już na następne spotkanie. Myślę, że również z panem ministrem Arkadiuszem Mularczykiem.
Dziękuję bardzo.